Natomiast takim pierwszym moim podejściem do pracy dziennikarza i od razu, bo wspomniałeś o pewnych um, pułapkach czyhających na e, dziennikarzy wchodzących na rynek, na rynek pracy, na młodych dziennikarzy, no to od razu w taką pułapkę, że tak powiem, na, na wstępie wpadłem jedną. <laughs> To było, to było w ten sposób, że pojawiło się ogłoszenie pracy, była pozycja dziennikarza w lokalnej gazecie w Ostrzeszowie bodajże.
Mhm.
Ja pojechałem tam na rozmowę kwalifikacyjną, tę rozmowę przeszedłem, po czym w ramach rekrutacji była, tak, było takie zadanie do wykonania, czyli właśnie stworzenie materiału, materiału prasowego. I to było właściwie niedługo po studiach, jak, niedługo po tym, jak zakończyłem studia, właśnie podjąłem taką próbę pracy w dziennikarstwie. Byłem dosyć zdziwiony, bo rozmowa poszła świetnie. Okazało się, że znalazłem fajny temat, bo w okolicy akurat Ostrzeszowa wtedy był dosyć gorący temat lokalizacji nowego składowiska śmieci. I ja na to miejsce pojechałem, spotkałem się z mieszkańcami, ale także z sołtysem wioski, zebrałem opinie, zebrałem informacje, czego ludzie się obawiają i tak dalej, i tak dalej. Więc mieliśmy taki naprawdę fajny, fajny materiał.
Mhm.
Też zapytałem lokalne władze samorządowe o, o stanowisko w tej sprawie. Tu akurat no, nie udało mi się tego stanowiska od władz uzyskać. Widać, że tam temat był na tyle gorący, że władze unikały tego tematu. Ale, ale co się okazało? Rozmowa przeszła fajnie. Materiał został e, przeprowadzony, materiał został skonstruowany, ja go napisałem. On pojawił się w, w, w tej gazecie, pojawił się w, w, w tej gazecie w Ostrzeszowie. No, ale nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. I tak jakby wykonałem zadanie w stu procentach, nie było żadnej odpowiedzi w stylu, czy coś zrobiłem źle, czy coś, czy coś w ogóle innego akurat nie pasowało redaktorowi naczelnemu, no ale summa summarum ostatecznie tej pracy nie dostałem. No i jakie było moje zdziwienie, kiedy spotkałem się z moim serdecznym kolegą, który, który pracował jako dziennikarz w lokalnej poznańskiej telewizji i który mi powiedział, któremu opisałem tę historię i który mi powiedział: Bartek, ale ja znam to, bo ja też tam byłem.
Mhm.
<laughs> Ja też tam byłem i, i, i miałem dokładnie to samo. To też pojechałem, też zrobiłem materiał i, i później już nie dostałem żadnej odpowiedzi. I co się okazało? Okazało się, że później przy, przeglądaliśmy tak naprawdę te ogłoszenia i okazało się, że to ogłoszenie było niemalże permanentne. Ono cały czas wisiało i zdaje się, że to był po prostu taki pomysł na biznes tej lokalnej